W 1223 roku w Greccio we Włoszech. Podczas pasterki w Skalnej Grocie zorganizował Misterium Narodzenia. Wtedy też odśpiewano pierwsze bożonarodzeniowe pieśni, zwane dzisiaj kolędami. I jasełka świętego Franciszka zaczęły być naśladowane w innych krajach Europy. I w Polsce pierwszy raz zorganizowano je na dworze świętej Kingi, żony Bolesława Wstydliwego, pod koniec XIII wieku. I tradycja polska na
Z pieca na koniec. Ryba jeszcze w misce pływa.
Wszystkie te przygotowania.
Babciu, przecież pomagam. I w domu, i w oborze przy zwierzętach. U spowiedzi też byłem. Zobacz, jak
Kiedy patrzą takie łocy, to serducho chce wyskoczyć. Corne łocy, corne łocy. Corne łocy, chłopce moje. Skały by się pewnie moje.
Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie do Betlejem. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie, przywitać Pana. Przy kamieniu i ukrył tam swój płaszcz. Opowiedz nam.
Jakoby kawałeczek smytka. Śpiewajcie i grajcież mu małemu.
Opowiemy wam historię. Jaką? Pewnie już zgadniecie. Jak grudniowej, ciemnej nocy przyszło na świat Boże Dziecię.
Choć historia to jest znana, obejrzyjcie ją raz jeszcze. Będą diabły i anioły, aż was
Do roboty! Żadnego pożytku z was nie ma!
Ała! Co jest? Co jest? Po co taki raban wielki? Czemu nie dasz nam pospać? Jaka znowu robota?
Przychodzę do was z arcyważną misją.
Mamy jakąś
Właśnie, my tam się nie prosimy, czy coś.
To już postanowione! Wy macie się tym zająć, lenie jedni.
I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. Ain't it sad? And still there never seems to be a single
Przyprowadza mama. Ja mam bliziutko, to przybiegam sama. Ale Michałka przyprowadza mama, bo jest mały, a Lenę sąsiadka.
Mnie przyprowadza babcia. A mnie starszy brat zuch i chwat.
A mnie siostra starsza o 2 lata. A mnie sam tata.
Tracisz siły, Herodzie. Jerozolima buntuje się przeciwko tobie. Cóż z tego, że zbudowałeś największą świątynię na świecie?
Grzesznicy! Obłudnicy! Zbudowałem im świątynię, jakiej świat nie widział, a oni mnie znienawidzili. Mam pałace, sługi, żołnierzy, pochlebców.
Ja chciałbym wam serdecznie wszystkim podziękować.